Nazywam się Kateryna Pechenko. Jestem studentką Politechniki Lubelskiej i studiuję magisterkę zarządzania. To, że tu mieszkam czwarty rok. <laughs> Wygodnie. Moim najmilszym wspomnieniem była w sumie moja decyzja, gdy cztery lata temu przyjechałam na miesiąc do Lublina przed studiami i zrozumiałam, że Lublin to jest miejsce, w którym ja chcę zostać, chcę tu studiować, chcę tu mieszkać, a więc zostałam w Lublinie, a nie wróciłam na studia do Krakowa. Przede wszystkim byłby Ogród Saski i na drugim miejscu byłby Zalew Zemborzycki. Co trzy miesiące, może trochę nawet co miesiąc, czy co drugi jest taki maraton do biegania po Lublinie. No i jeden raz uczestniczyłam, więc to polecam jak najbardziej. Można zapoznać fajnych ludzi. Nadaje się, bo to jest fajne, małe miasto i uważam, że to jest takie, no nie, że to jest po prostu, nie ma takie, takiego, nie ma korków, nie ma dużo ludzi, więc to jest fajne miejsce. Przede wszystkim polecam zwiedzić skansen, który znajduje się na wyjeździe z Lublina, bo jest niesamowicie piękne miejsce, które w sumie, no nie wiem, w Lublinie chyba jest najlepszy, najlepszy ten muzeum. Po drugie polecam odwiedzić Perłopijalnię, bo jest też naprawdę piękne miejsce i można spróbować naszego lubelskiego piwa, które się tworzy na naszych terenach. I trzecie to polecam Kartmax. Znajduje się w Olimpie. No, go-karty. No myślę, że tak, ponieważ um, każdy lokal jest unikatowy. Każdy ma jakieś swój, nie wiem, jakieś swoje danie, które na przykład nie spotkasz w Warszawie, nie spotkasz w Krakowie. A polecam co najmniej Stół i W, które zrobili bułkę na zasadzie lubelskiego cebularza. Takiego nie zjesz w Warszawie. Tak. Polecam Politechnikę Lubelską i zachęcam do udziału w studiach.